Nie będziemy się nigdzie wybierać, musimy zająć ten kompleks, kurwa, my wszystkich wybijamy.
Na obozie, na obozie. Pierdolnij mu z SPG. Czekaj. O chuj.
Za budynek wiedź.
No dawaj za budynek. O, tak ledwo jedzie.
Jeszcze dojedzie.
Hello there.
Jeszcze dojedzie. Dobra, przez płot.
Wysiadać, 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 wysiadać.
Kurwa, dostałem.
Ała, kurwa, ja też.
Prawda, prawda.
O kurwa, Arab przede mną.
Ale na południu, no na szczycie.
Tam, masz, tam jest chłop.
Cześć, jak tam? Co to za życie?
Chujowe. Badaj mnie pan.
No to...
Głowę najpierw zrób, reszta może czekać.
Nie wiem, ja potrzebuję morfiny.
Dobra, już się zacząłem. O kurwa, granat! Plecy mamy jeszcze od pojazdu. On jest na blisko przy oknie, kurwa. Obok okna jest.
Jesteśmy przygwożdżeni w południowo-zachodniej części budynku. Mamy pojazd tuż za oknem, nie jesteśmy w stanie go ostrzelać.
Kurwa, w takim tempie to te bandaże się skończą szybciej, niż się tego spodziewałem. Nie za mało oni mają tych kurwa granatów? Dawaj tutaj do mnie. I masz jeszcze 1000 osocza.
Dzięki, medyk.
Kurwa. Tomato leży tuż przed budynkiem.
O kurwa, wstał!
Kaszkaj.
Dawaj go do budynku. O kurwa, kolejny ranny.
Gdzie oni kurwa siedzą?
Dobra, on jest mniej więcej stabilny. Chodź tu, kurwa.
Łocie chuju!
Próbuję tego Rafała ogarnąć.
Kurwa.
Nie no, nie jest źle. Już sprawdzę sobie tylko, czy ma tętno.
Dobra, generalnie jesteś cały poszyty, powinno być wpyte, tylko jeszcze będziesz płynów potrzebował.
O kurwa, nie ma tętna. No to nie fajnie.
Bo jeszcze masz mało.
Dobra, ogarnę to sam już.
Właź, właź do dziury, nie lutuj go teraz.
Jak to sytuacja, dobra.
Dobra, szyję go.
Rafał, lecimy, lecimy, nie śpimy.
Jak tam z jego tętnym?
Właśnie sprawdzam już. 159, więc jest git.
Eczku, jakie ETA?
Zaraz szyję ci głowę, nie ruszaj się, szyję ci głowę.
Też straciłeś dużo krwi.
Zaraz powinno być okej.
Git, nie no.
Okej, daję ci... Chodź tu, bo ci krew muszę dać, wilku. Gdzie ty kurwa spierdalasz? Chodź tu.
Ja pierdolę.
Pierdalasz tych śmieci.
I masz...
Rozumiem, rozumiem.
Uj, masz na razie 500 krwi.
Zaraz starczy mi 500.
Dobra, klon, daję ci pół litra krwi.
Kontakt east.
Kurwa.
Nie będziemy się nigdzie wybierać, musimy zająć ten kompleks, kurwa, my wszystkich wybijamy. Ta z góry też.
Jest, widzę.
Z góry, z góry, z góry! Ała! Dostałem, kurwa.
Chowaj się, chowaj się, Marich, chowaj się.
I chowam się.
Do dziury, właź do dziury.
Elastyka na nogę sobie zakładam.
Dobra, kurwa, może tam pierdolą dać.
O kurwa.
Oni są na górze, czy oni są gdzie oni są dokładnie?
Na razie nie widzę nic kompletnie.
Dobra,
Tak, oni są na wzniesieniu. Na wzniesieniu okolice azymutu 100, ale nie widzę, to tak raczej biorę po smugaczach.
Wzniesieniu, dobra. Dobra. HQ zgłoś. Potrzebujemy moździerz na koordynaty 0, 6, 9, 0, 6, 4.
Dobra, musi mnie ktoś...
Moździerze, danger close.
Wszyscy chować się, kurwa, moździerz będzie napierdalał od strony South East.
A jesteś niebieski.
No, jestem kurwa smerfem.
Wracaj do budynku, tutaj do nas, będzie zaraz napierdalał. Kaszka, znajdź osłonę, jeśli nie może do nas dotrzeć.
Jesteśmy z Wilkiem, mamy osłonę, więc...
Od South będzie ostrzał, będzie danger close.
Jak wasza sytuacja, panowie?
Stabilnie, ale chujowo.
Andrzej klasyk.
Dobra, strzałem Jesteś szyty
Nic nowego.
Tara.
ci pół litra.
Daj pół litra.
To co, mogę przejść tutaj do obok?
Nie czekam na ostrzał.
Ale tutaj jest, będę w budynku, tylko będę miał widok.
To możesz przejść obok.
Dobra.
A se wybrał moment.
On sobie wybrał.
Ale jest tutaj obok was.
Dobra. Jak zaraz to słyszę.
O, widzisz?
Żyjesz?
czy żyjesz?
Granat mu wleciał do pokoju właśnie.
Tak.
O, wróciłeś.
Co, dostał granata na ryj i się
Tak, z powrotem.
Granat, kurwa! Co tu się kurwa dzieje, ty?
Co? No do nas, nie?
Nie, nam
Ja pierdolę.
Stazuj go, kurwa. I rób mu RKO, znaczy sprawdź, czy ma tętno. Ja mu zakładam stazy. Co nie przeżyje, co nie przeżyje, kurwa.
Tak, tętno.
To rób mu RKO.
Dzień dobry.
No kurwa.
No ale ja...
Daję mu osocze 1000.
Za tętno.
Stuczenie, stuczenie.
Tak, tętno.
Ja mu daję już adrenalinę, czekaj. Dobra, ma adrenalinę. Dobra, tu jest porobione.
Sprawdzam tętno. Tak, tętno cały czas.
No napierdalaj mu RKO. Ja go porobię całego. Ja pierdolę, jaki młyn.
Naprawdę, kurwa.
Mi to już się bandaże, kurwa, kończą. <laughs> Dobra, już jest ogarnięty, zdejmuję mu już stazy. Zaraz go poszyję jeszcze.
Jeszcze zszyć. Tego szyć jeszcze.
No wiem, wiem. Go zaraz poszyję.
Jaki stan szydło?
Aktualnie ma brak tętna. Jest stabilny, ale brak tętna, więc jeszcze jest niestabilny.
Formuj jak w stanie.
Dobra.
Normalne tętno.
Panie Smerfie, kurwa, wstajemy.
Za silne tętno.
No i git.
Cześć, Szydło.
Kurwa. Ja mu tę granatę w dupę wsadzę.
Plus jeden, idziemy.
Możesz skończyć się rozklejać? <laughs> Ja też bym chciał.
Chciałbym.
Szydło się obudził jak coś.
Czy do chaty też cię boli?
Co?
Też cię chyba boli.
Nie, no co.
Dobra, skończymy i będziemy na Southeast ruszać.
Dobra, chuj, jesteś ogarnięty, no. Ale już kurwa bandaży nie mam. <laughs> Ja pierdolę.
Zbieraj z brudasów.
Kurwa robicie.
Ty, co się dzieje?
What to jest kurwa?
Odsuń się, odsuń się, odsuń się, pojazd.
<laughs>
Ej, Marich, masz bandaże.
Gdzie?
Aha.
O kurwa.
Trzymaj.
O, dobra.
Ty, a wy co by się pojawili?
Daję ci...
Chłopaki.
Zostawię sobie po dwa.
Czekajcie, kurwa!
Marich, bo od pociąg odjeżdża.
No biegnę!
Zapierdalaj.
Po jak najmniej stromym wzgórzu wjeżdża, jak się da.
Będę... <clears throat>
Basta, basta.
Dobra, reszta z pojazdu.
60 tam, muszę znowu patrzeć, gdzie to może być.
O, SPG! <laughs>
O.
No, mówiłem, że stąd strzelali.
Jest ten obóz pan.
North East mamy bo obóz wroga.
Mortar jest, obsadzony mortar.
Gdzie?
Na obozie, na obozie.
Nie mam widoku.
Pierdolnij mu z SPG. Czekaj. O chuj.
Jebać czasu mu dwóch rannych.
Ja pierdolę! Idę stąd, kurwa.
Chować się, kurwa.
Oni strzelają z tej bazy tymi mortarami.
Granatnikiem napierdalaj tam.
Medyk.
Już, czekaj, bo sam się robię.
North East.
Gdzie on jest, kurwa? Gdzie ty jesteś, ty?
Podnieś mu, kurwa, ktoś.
Ja.
Podjadę.
Nie no, umiarkowanie, słabe krwawienie. Dasz sobie radę, czekaj, kto tu leży jeszcze? Leży ktoś tu?
North East musisz patrzeć, widzisz, widzisz, widzisz?
Stój, stój.
Nikt nie leży? To zajebiście, to ci mogę pomóc.
Dobra, widzę.
Dobra.
Już zrobiłem to te ręce twoje, biedne.
Nie widzę, nie mam widoku.
Już się szyję. Już się szyję.
Straciłem dużo krwi.
Nie przejmuj się. No to masz 500 soli. Masz morfinę. Jeszcze cię skończę szyć. Wszyscy...
Przeciwnik podchodzi od strony East, rzuca na nas granatami, jeśli możecie podejść w tą stronę.
Dobra. Ja pierdolę, skąd oni mają kurwa tyle granatów do chuja pana?
Błagam. Stazuję sobie nogi. Rób resztę.
Dobra, tysiaka, już tylko ci sól podam, żeby ci płyny wyrównać.
Ja się też zaraz wykurwię.
Czemu kurwa...
Jak ty masz aż tak myślisz?
O, dobra, staz...
Kaszka się wyjebał.
Gdzie?
Obok nas.
O, super. <laughs> Ja nie nadążam cię kurwa robić.
Dobra, żeby zajebiście jest, nie? O, Kaszkę ma krytyczną już. Albo pak na kaszkę, albo już jest koniec. Raczej nie.
Czekaj, muszę mu krew podać, żeby go zacząć pakować. Bo się wyjebie.
I nawet mu dodam dwa razy krew.
Też turbonet.
Weź go stazuj, stazuj go, ja go kurwa opatruję.
Czemu jest dwóch rannych?
No, tak wyszło.
Ja to bym wolał klona zrobić, ale chyba nie da rady. Weź mu go spakuj.
Ja go kurwa każdego robię, czekaj, no pakuję go właśnie.
No to dowódcę najpierw zrób.
No kurwa, czekaj, bo to jest 20 sekund, no. Dobra, ten skończony.
Ktoś do nas jedzie. O, Kaszka wstał. Pakujcie klona.
Już go pakuję. Dobra.
Kurwa mać, rozjebie mnie. HQ zgłoś. Kurwa mać, nasz kolejny został tym granatem.
Strzelają.
Nie mam pojęcia, ale no.
Ja pierdolę, dawaj go tu.
Lekko mi się już nie chce. W ogóle straciłem nogę.
Dobra, zostaw go, zostaw go.
To kierowcą będzie.
Umiarkowanie, krwawienie.
Jestem, żyję.
Siema. Czekaj,
HQ zgłoś.
Potrzebuję pomocy.
dam ci sól. Już ci zaraz pomogę. Czekaj, muszę cię ołymi łatać, bo już tylko to mi zostało.
Zakładać się stazy?
Nie, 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 nie. Masz i tak krew podaną.
Dobra, to robisz lewe ramię, prawe ramię?
No, wszystko robię. <laughs> Naraz. Teraz się zaszyję.
Jaki stan rannych?
No jest stabilnie.
Niech ktoś mnie zaszyje.
No kurwa, odszedłem za daleko. Przecież stałem w tym samym miejscu, do chuja pana.
Bo cię odsuwa co jakiś czas.
Z przodu gdzieś.
Czekaj, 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 gdzie idziesz, kurwa? Chodź tu.
O, idę, stoję.
Panie kapitanie, jedźmy stąd.
Zawijamy się jeszcze do koszkaja.
Jest szydło.
Kierowca, kurwa. Spierdalamy, cofaj z tym pojazdem.
Marich, będę potrzebował szycia.
W lewo bardziej zjeżdżaj, żeby nas nie widzieli.
Dobra. Ała, kurwa, nie łap tych drzew!
Kurwa jebana! Jedź prosto. Powodzenia, kurwa, z jechaniem prosto, ja pierdolę.
No, boli cię kurwa ręka, bo krwawisz.
Chłopaki nie płaczą.
No wiem, że nie płaczę. Ale czasem się zdarza.
Jeśli nie atakujcie, będziemy się wybierać na naszą pozycję, atakujemy. Dobra, wszyscy do pojazdu, jedziemy.
Nie, budynek nam zasłania.
Takie ładne.
Budynek nam zasłania. Gdzie jedziemy? Jedź na razie drogą. Dobra, obróć sobie 180. Życiem, życiem, dobra, jedź na drogę, wyjedź. Aż powiem ci do kiedy. I skręcimy na north potem.
Z temu.
O kurwa. Piechota może się rozpocząć atak.
O kurwa!
Co jest to? Kurwa, to jest kurwa!
Podniósł ten pojazd, kurwa, jebany.
John? To ten pagórek był?
Mhm.
Tak.
Dobra, wchuj w ten pojazd, będziemy podchodzić.
Lewej.
Przestań okradać trupy.
<laughs> Muszę, kurwa. Na wszelki wypadek muszę mieć wszystko.
Robimy.
Dobra, idziemy ten kotek. Mamy odwrócenie uwagi.
Dobra, to póki będzie, jeśli nie jest nacelowany, wypierdoli z rury wtedy też. Dobra.
Żyjesz? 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 Jesteś dobry.
Ci mówię. 150, 150.
Kurwa, chyba dostałem.
No ale coś do nas strzela, kurwa, no ale skąd?
Nie widzę skąd.
Ale to są gdzieś tam na górze.
Marich, potrzebuję twojego wsparcia, mojego medycznego.
Nie ma problemu.
Jak ktoś coś widzi, to mówcie.
No mówcie, bo tutaj chuja widać na razie. Wanker 2-2 zgłoś. Dobra, Wanker 2-2 zgłoś. Jak coś jest ogarnięte, tylko kopcie się, żeby było więcej osłony tutaj. Jesteśmy na wzgórzu na north, rozjebaliśmy pelotę. Mari. Medy.
No to zapraszam cię tu do mnie. Co tam potrzebuję atencji?
O kurwa, się rozjebę zaraz. Ja się zaraz rozpierdolę.
O kurwa, już czekaj.
Dam dam.
Daję ci krew.
Dobra, misja wykonana, możemy już wracać.
Nie, musimy wyeliminować ty każdego. A coś napierdala cały czas tego stał. To go rozpierdol!
To kurwa próbuję.
Dostał, dostał. Ewentualnie już
Jeszcze cię poszyję.
Mapę zgłaszam.
Nie lepiej byłoby nam zbiec do tego obozu?
Kaszkaj to was na west, gdzieś jest RPG szukać. Strzela nam w pojazd. Macie też.
Dobra, jesteś ogarnięty.
Jest ten kurwa snajper.
Dobra, RPG nie żyje.
Kamień 50 metrów. South east. Za kamieniem, z lewej strony kupuję.
A, boli mnie. A ten po mnie przeszedł.
Leci granat.
Nate.
Uwaga, fake, zły granat, kurwa.
Za kamień.
O kurwa, dym to był.
210, 300 metrów, nieobsadzone SPG.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj tutaj. O kurwa, granat.
Jo.
Maryś?
No dawaj tu, gdzie ty jesteś? Ty?
Tak.
Dobra. Dobra, tobie to tam nie za dużo jest, ale cię zaszyję.
Ja potrzebuję.
No to cześć. Jak potrzebujesz, to potrzebuj dalej, czy coś. Tego już ci pomagam.
I w ogóle całe te.
No tak, tak, dokładnie.
Moździerz.
No tu.
Kurwa mać.
Gdzie?
No tu.
Znaczy moździerz jest zniszczony XD.
No jest zniszczony. Moździerz jest zniszczony.
Ale skrzynki tam jeszcze są z amunicją, tak. Pod tą siatką maskującą.
<coughs> Cześć Rafał, czemu nie mówisz, że jęczysz?
Co? Cały jestem, kurwa, więc co mam mówić?
To nie jęcz.
Zaszczejcie.
Dla ciebie będę zawsze.
No dobra, przekonałeś.
Ty podłóż ładunki na skrzynki.
Dobra, jesteś piękny.
Podsadzamy, wypierdalamy stąd, idziemy na dym. Wy tam patrzcie 360, czy nas nie zaatakują.
Jakieś okopy zróbcie 360 na tym wzgórzu. I zostawcie miejsce dla helikoptera.
Zrozumiałem. Wysadzam, wysadzam.
Dawaj. Clear, clear, dawaj.
Idzie.
O, kurwa, dobra, to dobra. Właśnie kurwa odłamki.
Dobra, wylądował śmigłowiec.
Dobra, do helikoptera. Zostaw tą rampę, zamknij tą rampę.
Zostaw kurwa rampę!